Witam serdecznie. Zapraszam. Przetestujemy furkę, którą dostałem. Fajna jest, kurwa mać. Zajebista jest, kurwa. Jedziemy. Na misję. Jakie kurwa walki. Jedziemy to sprawdzić. Fura jest konkretna, kurwa. No ładnie chodzi, kurwa, twoja ma. Szkoda, że nie ma ręcznego. Chociaż kurwa, może i jest. Dobry, dobry, dobry.
Siostra strasznie rozpacza, że sąsiedzi się wyprowadzają.
Mówiłeś, że poszukasz jakiejś roboty.
Dobry.
No i znalazłem.
To nie jest robota.
Mam tu ustawioną walkę.
Pomyślałeś co...
Ty jesteś Cezar?
To ja. Najtwardszy zawodnik w Glen.
Mhm, i najgorszy ojciec w Night City.
Chcesz się napierdalać?
Mikaela, kurwa kochanie, wiem co robię. Musisz mi...
Nie gadam z tobą. Najpierw wydałeś fortunę na wszczepy, a teraz... Ręce opadają.
Dobra, czy ja muszę tego słuchać, kurwa?
Obij mu porządnie mordę, dobra? Może to go czegoś nauczy.
Dobra.
Mikaela, Mikaela do kurwy nędzy, no!
No, psie.
Słuchaj, potrzebuję dużej kasy. Szybko. Dlatego interesują mnie tylko poważne zakłady.
No.
Tego stawiam mój samochód. Albo wykładasz jego równowartość w baksach, albo zapomnij o walce.
Ale gówno, kurwa. Dobra.
Okej, wchodzę w to. Tyle starczy?
Wchodzę w to nie bez pierdolenia. No.
Starczy, chodź. Aha, gołe ręce, tak? Bez żadnych krzywych akcji z modliszkami i garotami wyciąganymi z dupy.
Dobra, dobra.
Rozumie się.
Tak pytam, bo ostatni koleś próbował mi tu wyskoczyć z longspurami.
Dawaj, kurwa. Śmieciu.
To jak? Możemy zaczynać?
Dawaj, kurwa, psie.
Ta, zaczynajmy.
Uprzedzam. Nie będę się z tobą opierdalał.
Dawaj.
Przestań! Przestań do cholery! Nie widzisz, że ma dość.
No psie. Wstawaj, kurwo.
Michaela! Kochanie, przepraszam.
Wstawaj, pizdo.
Kurwa, ja...
Ani słowa więcej, idioto. Oddaj kluczyki i idziemy do domu.
Dawaj kluczyki i wypierdalaj ty. To cię kurwo jeszcze załatwię.
Ech, masz. Niech ci służy.
Dzięki. Idę palić gumy.
Ja pierdolę, a miało być tak pięknie.
Śmieciu. <laughs> Jeszcze ci mogę dopierdolić jak coś.
Gratuluję, kurwa, mój czempionie. Jak teraz wrócimy do domu? Na piechotę?
Coś wymyślę, dobra? Uspokój się do kurwy nędzy.
<laughs> Śmiecie, kurwa. Jedziemy kogoś kurwa zajebać. Bo widzę do misji, to my się kurwa nie doczłapiemy. Dobry. Zamknij mordę, kurwa. Czarny z wyrolu. Morda, świnio.
Co ty kurwa zrobiłeś? Ty kurwa śmieciu. Jeszcze mnie tak obrażać. Zgnilizno kurwa. Gówno kurwa. Giń kurwa. Który to taki szybki? Ten kurwa. Giń skurwysynu. Co? Co ty robisz kurwo? Giń skurwysynu, co ty myślisz, ja się tu z tobą będę bawił? Koniec śmieciu, kurwa. Patrzcie, śmiecie chciały kurwa podskakiwać. <laughs> Jebane kurwa dziadostwo. Dobra. Co dalej? Mam tego tutaj, tego dziadostwa do rozpierdolenia, widzę. Chuj. A to nie to? Czy zobaczmy, czy mam ten samochód. Mam. No. A ten czarny? To jest ten chyba. Dawaj. Ach, piękny jest. Powiem tak szczerze, że jeszcze nie strzelałem z tych karabinów, kurwa. No wjadę, może ich zabiję, kurwa, z karabinów. Eee. Ty kurwa, kto ty? Meksyk jesteś jebany?
Ej! <laughs> Pierdolony śmieć. O! Dobra, kurwy, skończy. Szkoda mi dziewczyny, ale trudno. No. Chce ginąć, to nie ginie. Zamknij mordę, kurwa, śmieciu, kurwa. Się możesz, kurwa, rozjebać sam. Pedale, kurwa. Hm. No, fajnie nawet strzela, no ale na dłuższą metę to nie za bardzo. A, jeszcze tam, kurwa, coś do zebrania mam. Zobaczmy. Dobra, ruszamy tu. No, dzisiaj tylko kontrakty. Jutro ruszymy misję.
I tym razem musisz zadbać o balans w przyrodzie. Valentinos zabił policjanta i z jakiegoś powodu jest bezkarny.
Mhm.
Ty możesz to zmienić.
Zaraz zginie.
Jeśli dowiesz się, kto kryje tego gangusa, płacę więcej. Wrzucam załącznik.
O wy kurwy. Morda świnio. A jaki ty kurwa mocarz jesteś jebany. Giń skurwysynu. Dobra. Wow. No i to chyba wszystko. Dlaczego przerwało śledztwo? Zaraz zobaczymy. Czyli muszę jakiś pewnie komputer przeszukać, no bo co? Trzeba będzie iść pohandlować wreszcie, bo zaraz będę pełny, kurwa, nie będę mógł się ruszać. Chociaż dużo zostawiłem. Dobra, pójdźmy to zobaczyć. Tu grynek taki. Dobra. Gdzie tu jakieś biuro jest? O, w podziemiach, kurwa. A to serwery chyba. Nic tu kurwa nie ma, tak? No niepotrzebnie tu wchodziłem, dobra. No ale trzeba wszystko sprawdzić. Tu chuj jest. <clears throat> Czy oni mają tu jakieś biuro, te pedały? Czy mieli? <laughs> Mieli, mieli, nie, mie, nie mają, tylko mieli. No bądź razie wóz policyjny stoi.
No proszę.
Znajdź dwa niepasujące do siebie elementy.
Zaskocz mnie.
Podpowiedź Militech. Druga podpowiedź Valentinos.
No tak. To są chyba dwa niepasujące do siebie elementy, tak jak mówisz. Te komputery będą posprawdzać chyba. A się jeszcze kurwy znaleźli, no. Jeszcze taki pedał jest? Aha. I morda świnio.
<clears throat> No mość. Ostatnie ostrzeżenie. No chyba chuj. Jeszcze jakaś kurwa jest? <clears throat> Może powinno przeczytać te wiadomości. Nie chce mi się, kurwa. To chyba wszystko tutaj, tak? Hmm. Tędy przyszedłem. To jest wyjście na taras i wracam zaraz. Czyli chuj, to jest ostatnie pomieszczenie tutaj w tym burdlu. Hmm. Nie, do kasy bym nie wziął. No co ty, kurwa. No nic nie ma, amunicja. Jeszcze tu sprawdzimy. Jak to? Kto to? Morda. Dziewczyno, po co tu z nimi przyszłaś? No? Żeby zginąć, kurwa. No chyba tak.
Tu Vi. Zająłem się już Jose.
Dobra robota. Naprawdę dobra robota.
Aha.
Dowiedziałeś się, kto wyciągnął go z aresztu po tym, jak zabił tego policjanta?
Arasaka.
Arasaka? Mam rozumieć, że korporacja jest zamieszana w zabójstwo jakiegoś zwykłego krawężnika?
Śmierć Joffreya to był przypadek. Jose był kryty z zupełnie innego powodu.
Zamieniam się w słuch.
Wraz ze swoimi ludźmi miał przeprowadzić duży atak na placówkę Arasaki, korzystając przy tym ze sprzętu Militechu.
I to na zlecenie samej Arasaki? Kurwa, zabieraj się stamtąd.
No proszę.
Znajdź dwa niepasujące do siebie elementy.
O co? Zaskocz mnie.
Podpowiedź Militech.
To jedynie moje domysły.
Druga podpowiedź Valentinos.
Mów.
Najprawdopodobniej Arasaka chce wywołać poważny konflikt z Militechem. Może nawet wojnę.
I co? Akcja Jose miałaby być pretekstem? Trochę mało.
Słyszałem już o kilku takich w mieście. To szerzej zakrojona akcja.
Jose.
Tylko po co Arasace wojna? Ciągle odpracowują straty po ostatniej.
Wojna to dobra zasłona dymna. Może chodzi o odciągnięcie uwagi od czegoś naprawdę dużego.
Nie chcesz się dowiedzieć czego? Ty, padre?
Nie tym razem, Lee. To nie moja szachownica, nie moja gra. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Nara. Co? To. Hmm. <laughs> Mhm. No dobra. Teoretycznie mogę was zajebać wszystkich. No, kasa odezwała. Lesba. No Jezu, dawaj szybciej, kurwa.
Nie chcę mi się z tą gadać. Mhm. A miałem to chyba, tak? Dobra. Jedźmy. A, odbierz nagrodę, no kurwa. Oż ty kurwa.
Urkiati! Czysta przyjemność od Olku. Pokrywa trzysta trzydzieści procent dziennego zapotrzebowania na witaminy.
Robimy tych i kończymy na dzisiaj.
You are receiving us at one oh three point five Radio Pepkak. Do not change your frequency.
Noż ty kurwa. No dawaj dziewczyno, no dawaj no. Po co to robisz? Żeby zginąć kurwa? No to masz jeszcze. Hmm. Jak ja tu strzegę porządków kurwa w tym mieście, to ma być kurwa spokój. Albo kurwa wszyscy zginiecie. <laughs> A kurwa.
I zapamiętaj to sobie, kurwa. No, to jest ten. Terra Team. Proszę. <clears throat> Rozjebali medyków. No dobrze, no. Oż ty, kurwa, wysoko. No dobrze. Mamy to. Już nic nie ma w pobliżu. <clears throat> Nie, no jest jeszcze. Dobra, ale to już w następnym odcinku zapraszam wszystkich do oglądania. Co się pani tak tu wywija? Majteczki, tak? Kropeczki. Ho, ho, ho.
Patrz na drogę!
No jak na... Aha, na drogę ma patrzeć. Dobra, patrzę. No. A ty fajna dupa jesteś. Dlaczego mam na drogę patrzeć, kurwa? Majteczki w kropeczki. Oho, ho, moja ciężarówka. Dobra. To dalej kontynuujemy jutro o czternastej naszą... nasze kurwa zabijanie. Zapraszam. Proszę komentarz i subskrypcję i łapki. Dół w górę, jak tam chcecie. Dziękuję. Zapraszam ponownie jutro.